Witam. Dziś kamera Osławy zawędrowała na trening juniorów młodszych. Już dwudziestego ósmego sierpnia pierwszy mecz w ramach Ligi Podkarpackiej Juniorów, gdzie nasi wychowankowie zmierzą się z najlepszymi drużynami z Podkarpacia. Ze swojej strony mogę Was zapewnić, że naprawdę ciężko trenują i przepracowali solidnie, sumiennie ten okres przygotowawczy. Zapraszam.
Pewnie. Moim marzeniem jest zostać gwiazdą M K S-u Osława Zagórz.
Bezertycznie jeszcze nauczycielem matematyki.
<laughs>
Jak przygotowania przebiegały do Ligi Podkarpackiej?
Treningi wyglądają bardzo ciężko. Z treningu na trening jest coraz wyższa tabelka, coraz mocniejsze są treningi. Szanse naprawdę, dajemy sobie wysoką tabelkę, chcemy grać na naj-, najwyższym poziomie. Mamy bardzo dużą drużynę, do, bardzo mocnych zawodników, z, z innych też drużyn przyszło do nas, także chcemy się rozwijać i grać wyżej.
Grupa, grupa rocznika dwa tysiące pięć i sześć prowadzona przez Jakuba Czurę świetnie się przygotowała do sezonu. Ambitnie trenowała, widać było pot i, i, i zaangażowanie na treningach. Będziemy mieć z nich pożytek na pewno, jeśli chodzi o seniorską drużynę. Patrzymy na nich, podpatrujemy każdego zawodnika, bierzemy pod uwagę. Sześciu z nich zgłosiliśmy już do drużyny seniorów.
Jakie marzenie mamy? E, na pewno, żeby grać dobrze w piłkę. Moim marzeniem jest, żeby chłopaki grali super w piłkę i żeby przyciągało to jak najwięcej kibiców, żeby e, ludzie chcieli przychodzić, żeby oglądać naszych chłopaków i żeby im się to podobało.
Wychowanków nie brakuje i będziemy mocno na nich stawiamy i mocno im ufamy. Mają bardzo dobry, mają bardzo dobrą infrastrukturę a, i także sztab szkoleniowy, który się rozwija. Nasi trenerzy właśnie skończyli kursy U E F A B i przypomnę tylko, że oprócz mnie, gdzie ja mam licencję U E F A A, mamy jeszcze czterech trenerów, którzy mają U E F A B, jednego, który ma U E F A C, dwóch, który się uczy, także jak na Zagórz mi się wydaje, to jest bardzo dużo taka kadra szkoleniowa. Ja osobiście zapraszam wszystkie dzieci, lokalne dzieci tutaj z całej gminy, nie tylko do nas na treningi, do grup młodzieżowych. Od rocznika dwa tysiące siedemnastego zaczynamy.
E, najważniejsze jest to, żeby chłopaki się rozwijali i stali się e, lepszymi zawodnikami. Wynik, tak jak powiedziałem, jest sprawą drugorzędną, ale gdzieś tam z tyłu głowy na pewno chodzi jakiś fajny, fajny wynik i, i celowalibyśmy może nawet w pierwszą trójkę. No zobaczymy, wszystko zweryfikuje boisko tak naprawdę. Nie znamy przeciwników, z jakimi będziemy grali, ale patrząc na to, jak chłopaki grają i, i na okres przygotowawczy, jak go przepracowali, z jakimi graliśmy drużynami e, sparingi, no to możemy być dobrej myśli.
Zapraszamy wszystkich sympatyków Osławy Zagórz.
Na nasze mecze.
Zapraszamy serdecznie wszystkich kibiców Osławy Zagórz na mecz juniorów młodszych.
Zapraszam wszystkich na mecze piłkarskie, wspierajcie młodych zawodników. A to jest Saper. Saper się tylko raz myli. Saper pozdrowionka. <laughs> Yo, yo, yo.